Jak wygląda codzienność tam, gdzie oddychanie jest luksusem, a każdy krok potrafi zmęczyć bardziej niż bieg na maratonie? W takich miejscach jak La Rinconada w Peru czy tybetańskie osady na płaskowyżu Himalajów, życie toczy się w rytmie natury, która nie wybacza błędów. Brak tlenu wpływa na wszystko. Gotowanie wody? Z pozoru banalne, ale tutaj to prawdziwe wyzwanie. Na wysokości 5000 metrów woda wrze już przy około 80 stopniach Celsjusza, więc ugotowanie mięsa czy ryżu trwa znacznie dłużej, a wiele potraw po prostu się nie udaje. Ogień płonie słabiej, a zimny wiatr potrafi go zgasić w kilka sekund. Nie ma też drzew, więc opał to skarb. W Tybecie ludzie od pokoleń wykorzystują wysuszone łajno jaka, które staje się ich głównym źródłem ciepła. W La Rinconadzie, na lodowatych zboczach Andów, ogrzewanie to luksus, na który mało kto może sobie pozwolić. Wiele domów to prowizoryczne baraki z blachy, bez izolacji i prądu, gdzie jedynym sposobem na przetrwanie jest ciepła odzież i współpraca sąsiadów. Uprawa ziemi? Prawie niemożliwa. Gleba jest zmarznięta, a sezon wegetacyjny trwa zaledwie kilka tygodni. Dlatego dieta mieszkańców opiera się na prostych, kalorycznych produktach: jęczmieniu, herbacie z masłem jaka, suszonej wołowinie i mrożonych ziemniakach, które potrafią przetrwać arktyczne noce. A jednak w tych miejscach życie nie jest ponure, wręcz przeciwnie. W La Rinconadzie słychać muzykę z barów i stragany pełne ludzi, którzy handlują złotem, jedzeniem czy amuletami. W Tybecie co roku odbywają się barwne festiwale religijne, gdzie mieszkańcy tańczą w rytm bębnów i modlitw, a kolorowe chorągiewki modlitewne powiewają w rytmie górskiego wiatru. Dzieci chodzą do szkół, kobiety sprzedają jedzenie na targach, mężczyźni pracują w kopalniach lub przy hodowli jaków. To codzienność, która dla większości ludzi wydaje się niemożliwa, a jednak tutaj stała się normą. Bo choć warunki są ekstremalne, mieszkańcy tych miejsc pokazują coś niezwykłego, że ludzka determinacja i potrzeba wspólnoty potrafią pokonać nawet brak tlenu, mróz i wysokość, która dla wielu byłaby granicą życia.